W tej lekcji opowiem Wam o bezpiecznych i właściwych technikach pracy na pilarce taśmowej przy wyborze odpowiedniej grubości i szerokości taśm, o której wspominałem przy omawianiu pilarki taśmowej. Także zapraszam Was do tej lekcji. Zacznijmy od przecięcia naszej tarcicy już obrzynanej, ale jeszcze nie sformatowanej na wyrówniarce i grubościówce. Przypuśćmy, że będę chciał zbudować jakąś szafkę o grubości ścianek 20 mm, więc jeżeli ta tarcica ma 50 mm szerokości, no to bez sensu strugać tyle materiału, żeby zostało tylko 20 mm. No lepiej tą tarcicę rozciąć na pół. Ta tarcica, zobaczcie, jak ona jest krzywa, czyli ma tak zwaną krzywiznę płaszczyzn, tak? Czyli cała płaszczyzna jest wygięta. Więc teraz bez sensu jest pójść na pilarkę taśmową, ustawić powiedzmy środek i przecinać teraz na pół tą tarcicę, bo zobaczcie, mamy tylko jeden punkt podparcia tak naprawdę na środku. Ta deska nam pracuje i lata. W związku z tym to cięcie no nie będzie idealne. Nawet nie będę tego ciął, bo szkoda po prostu tej deski, szkoda tego materiału. I teraz jeżeli chcemy wykorzystać tą tarcicę w 100%, to nie możemy jej właśnie ciąć w tym stanie, w jakim jest. Musimy pójść na wyrówniarkę i wyrównać dwie płaszczyzny bazowe. Jedną płaszczyznę tą szeroką i drugą tą płaszczyznę wąską, po to, aby pomiędzy tymi dwoma płaszczyznami stworzyć kąt prosty. Jak będę miał tutaj kąt prosty stworzony, to wówczas zobaczcie, dojeżdżam sobie do przykładnicy i dzięki temu ta cała płaszczyzna będzie mi przylegać. Też dzięki temu, że pomiędzy tą krawędzią wąską i tą szeroką przykładnica jest ustawiona pod kątem prostym. Tu mam też kąt prosty, więc wystarczy mi tylko tak naprawdę dwie płaszczyzny, aby przeciąć tą tarcicę idealnie na pół. Wtedy wystarczy, że tą płaszczyznę odciętą, którą tutaj będziemy mieli odciętą, ona będzie oczywiście nierówna, więc pójdziemy z tą płaszczyzną na wyrówniarkę, a później dopiero z tą płaszczyzną na grubościówkę, a tą, którą odetniemy, ta, która zostanie, to tu już mamy wyrównaną tą powierzchnię, więc wystarczy, że ta przecięta płaszczyzna, ta tutaj w tym miejscu, możemy pójść z nią tylko na grubościówkę. Aczkolwiek jedna uwaga, jedna gwiazdka. Pamiętajcie, że pomimo tego, że wyrównamy tutaj tą płaszczyznę na wyrówniarce, to jeżeli tą tarcicę rozetniemy na pół, to pamiętajcie, że tarcica przy rozcinaniu potrafi puszczać swoje naprężenia. Pomimo tego, że była tu wyrównana, może się również wygiąć albo w jedną, albo w drugą stronę, ponieważ tarcica w całości może puścić swoje naprężenia. Warto czasem po rozcięciu pójść jeszcze raz na wyrówniarkę, dołożyć tą już wystruganą płaszczyznę i sprawdzić, czy deska nam się nie wygięła. Czyli zobaczcie, jak ważne jest też suszenie i sezonowanie tarcicy, o czym opowiadał Karol i Marcin w swoich lekcjach, że Jeżeli ta deska będzie zrównoważona higroskopijnie w całym swoim przekroju, czyli wszędzie, w każdym przekroju, w każdym punkcie swojego miejsca, jeżeli ta deska będzie miała tą samą wilgotność i będzie powiedzmy schła przez dłuższy czas i sezonowała się na przykład w naszym warsztacie i złapie jednakową wilgotność, to te naprężenia, zapewniam Was, będą o wiele mniejsze niż jakbyśmy wzięli deskę prosto z dworu. Pomimo tego, że w lato może mieć około 12%, to po rozcięciu te naprężenia mogą być o wiele większe. Więc dlatego tak ważne jest łączenie tej teorii z praktyką i nie omijania jej, żebyśmy też ten materiał przed samą pracą, przed cięciem przygotowali jak najlepiej, żebyśmy później mogli go jak najbardziej ekonomicznie wykorzystać, żeby nie było później właśnie takich historii jak z tą deską. No jest bardzo duża krzywizna płaszczyzn. Ale jak już mamy deskę po wyrówniarce, czyli mamy wykonaną jedną płaszczyznę szeroką, bazową i wąską, to wówczas jak dołożymy do przykładnicy, punkt podparcia jest wszędzie, deska nie pracuje i teraz dopiero wtedy mogę rozcinać tą deskę na pół. Oczywiście nie będzie też błędem, jeżeli pójdziecie na wyrówniarkę, wyrównacie jedną płaszczyznę, drugą, później pójdziecie na grubościówkę i z nadmiarem wyrównacie tu z grubości trzecią płaszczyznę i później czwartą, przyjść dopiero na taśmówkę i rozciąć na pół. Natomiast pamiętajcie, że bezpiecznie jest jednak moim zdaniem pójść najpierw na wyrówniarkę i strugnąć jedną płaszczyznę szeroką, drugą wąską, po to, żeby jednak tego materiału zostało nam więcej, żebyśmy wiedzieli, że jeżeli na przykład przetniemy na pół, tutaj z nadmiarem 25, bo mamy 50, to tutaj w zupełności nam to 5 mm wystarczy, żeby później na grubościówce zebrać tą stronę przeciętą, kiedy tu mieliśmy wyrównaną płaszczyznę. Natomiast może się okazać, że tutaj zabraknie nam do 20 mm, bo po rozcięciu okaże się, że będzie na przykład w najwęższym punkcie, jak ta tarcica będzie powiedzmy tu krzywa na tej płaszczyźnie jeszcze niewyrównanej, okaże się, że będziemy mieli tylko na przykład 20 mm. Bo zauważcie właśnie, o czym mówię. Jeżeli ta płaszczyzna byłaby wyrównana i przecięlibyśmy właśnie na pół z nadatkiem tutaj 25 mm, to tu mamy 5 mm nadmiaru, żeby tylko tą płaszczyznę, tą krawędź wyrównać do 20 mm. Ale zobaczcie, tu jaka jest duża krzywizna. I może się okazać, że jak ja będę prosto ciął, może odwrócę Wam na tej stronie, to zobaczcie, tutaj może być nawet 27 mm, ale już w środku zobaczcie, jak tutaj tego jest mało. Może się okazać, że tu jest 20 mm. Z mojej praktyki, z mojego doświadczenia wychodzi, że lepiej najpierw strugnąć jedną, drugą płaszczyznę i zobaczyć, ile mi wyda z tego drugiego elementu i czy będę go mógł wykorzystać do swojego projektu, czy będę mógł wykorzystać ten kawałek ewentualnie do innego projektu, gdzie będę miał jakieś węższe ścianki.
Dlatego pamiętacie, jak mówiłem o szerokości naszej taśmy tnącej, ta taśma ma tutaj teraz 13 mm. To pamiętacie, jak wspominałem Wam o tym, że do rozkroju tarcicy wykorzystujemy taśmę o szerokości 16 mm, od 16 do 25. Ale też wspominałem Wam w tym filmie przy budowie pilarki i jej funkcjach, że czasem korzystam z szerokości taśmy od 10 do 13. Dlaczego? Dlatego, że te taśmy są właśnie o mniejszej grubości, czyli mają 0,65, a nie 0,8 czy 0,9, więc wtedy się okazuje, że każda dziesiąta milimetra może mieć znaczenie przy dużych krzywiznach właśnie deski. I bardzo często stosuję właśnie te taśmy o szerokości 10-13, nawet do rozkroju tarcicy. I teraz powiedzmy mam sformatowaną tą deskę na wyrówniarce i grubościówce, wszystkie krawędzie są równe, więc przypuśćmy, że jest to 50, no nie jest to 50, jest to jakiś ścinek z poprzednich moich prac, 25 mm. No i teraz jeżeli ta deska ma 25 mm, to jestem w stanie tutaj na przykładnicy ustawić sobie 12 mm, 12-13. No i teraz właśnie mamy 25 i ciężko nam jest idealnie złapać środek, no bo środek to jest idealnie 12,5, więc jeżeli nie ufamy tym wskaźnikom, tym miarkom, akurat tutaj ta miarka, ta przykładnica była przeze mnie skonfigurowana, więc te milimetry tu działają, jeżeli chodzi o odległość przykładnicy do brzeszczota, więc te wskaźniki są tutaj w porządku. To jeżeli nie ufacie, jeżeli będziecie mieli swoje pilarki, w których nie będziecie tym wskaźnikom, tym miarkom ufać, no to co robimy? Bierzemy liniał precyzyjny 10, 12 i na środku jest połówka, więc trasuję sobie idealnie na środku. No i dzięki temu teraz, nie patrząc na miarki, jestem w stanie po prostu od przodu dojechać sobie i zerknąć, czy idealnie ustawiam właśnie na środku. Blokuję. Czasem pamiętajcie, że przy blokadach naszych przykładnic czasem potrafi być przesunięcie w jedną, w drugą stronę. Tu tego przesunięcia nie ma, ale w innych pilarkach takie rzeczy widziałem. No i jeszcze raz sprawdzam po zaciśnięciu przykładnicy, jak już się nie rusza, czy wszystko jest ok. No wygląda na to, że chyba wszystko jest ok. Powinno być idealnie na środku ustawione. No i teraz tniemy. No i bezpieczne techniki pracy. Zobaczcie, że w momencie, kiedy wystrugamy deskę, czy będziemy pracować właśnie na wyrówniarce, czy grubościówce, jak będziemy pracować, to zobaczcie, ta ręka może mi się ześliznąć i poleci mi kciuk i przetnę sobie palca. Można psiknąć wodą. Można też oczywiście, tak jak Wam wspominałem przy wyrówniarce, użyć rękawiczek nitrylowych. Polecam, tak jak mówiłem, nitrylowe, nie lateksowe, żeby po prostu się nam ręka nie ślizgała. Oczywiście nie jest błędem użycie popychaczy. Jak najbardziej jest to wskazane. Trzeba tylko pamiętać, że docisk robimy w dół do blatu i też docisk robimy do przykładnicy, tak jak robiliśmy przy struganiu tej płaszczyzny wąskiej na wyrówniarce. A tą przykładnicą drugą po prostu popychamy do przodu. I takie techniki pracy również są bezpieczne. Ja to zrobię przy użyciu rąk i pokażę Wam te techniki przy użyciu dłoni. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o rozkrój tarcicy na pół. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie szybko cięli, brzeszczot będzie bardziej pływał. Tak samo jak w pilarce stołowej. Natomiast jeżeli będziemy cięli i będziemy robić bardzo wolny posuw, więc wykorzystamy więcej materiału pod kątem ekonomii. Ok, moczę dłonie i tniemy. Odciąg i jedziemy. Zawsze upewniam się, czy materiał jest odsunięty od narzędzia tnącego przy każdym urządzeniu. I teraz na końcu zrobię szybki przejazd, żeby Wam porównać, jak wygląda płaszczyzna. I teraz jak już jestem blisko taśmy, to zobaczcie, co robię. Nie ryzykuję, nie dojeżdżam. Przechodzę na tył pilarki. Przestawiam dłoń poza taśmę i teraz przejadę szybciej, żeby porównać te płaszczyzny. Tak, zaznaczmy, że od tego miejsca było szybciej. Widzę od razu skok po prostu taśmy, że od razu krzywoliniowo w ogóle poleciała. I już Wam przestawiam kamerę, przybliżam, otworzymy deskę i zobaczymy, jak to wyszło. Ok, i teraz otwieramy. Teoretycznie, tu właśnie w tym miejscu, od tego miejsca pojechałem szybciej. Teoretycznie płaszczyzna cięcia jest ładniejsza. Ale co się dzieje? Tarcza mi po prostu popłynęła. No i teraz zobaczmy, co spowodowało przyspieszenie cięcia na pilarce taśmowej. Spowodowało to, że zobaczcie, zamienię miejscami. Ta część jest grubsza, czyli taśma nam uciekła. I teoretycznie płaszczyzna jest ładniejsza, te bruzdy są mniejsze niż tutaj, zobaczcie, w tym przypadku. Natomiast zawsze jest właśnie to ryzyko pływania brzeszczotu. I pomimo tego, że mamy czyste cięcie, no to jednak jest to nieakceptowalne, no bo robi nam się tutaj po prostu klin, ponieważ to jest grubsze gdzieś około 3 mm. Zresztą zmierzmy suwmiarką. Pokażę Wam, czasem się śmieję, że już jest oko stolarskie, ale zobaczcie, 3 mm różnicy. Tutaj nie trzeba nawet suwmiarki dokładać, zobaczcie, w całej tej płaszczyźnie. Zobaczcie, praktycznie dociskam w dół Minimalne różnice. Jest minimalna różnica po całości, tam dosłownie pół milimetra. Pomimo tego, że wydaje się, że ta płaszczyzna ma większe bruzdy i większe wgłębienia, ale mimo wszystko mamy dwie deski, które są równej grubości, co pozwoli nam zarówno na wykorzystanie jednej, jak i drugiej deski, ze względu na to, że bardzo powoli cięliśmy. I teraz tak, do rozkroju tarcicy, słuchajcie, to te bruzdy nie mają znaczenia, bo i tak idziemy jeszcze z nią na grubościówce, bo tą płaszczyznę mieliśmy wyrównaną. I zobaczcie, te bruzdy wydają się dość duże, natomiast na krawędzi zobaczcie, że te bruzdy aż takie duże nie są. 4 zęby na cal to jest minimalne minimum ilości zębów na cal, jeżeli mówimy już o połączeniach stolarskich, jakbyśmy chcieli wykorzystywać taką taśmę do połączeń stolarskich. Natomiast o wiele bardziej precyzyjnie by było i te bruzdy byłyby o wiele mniejsze, jakbyśmy mieli 6 zębów na cal. Więc to, co Wam wspominałem w tej lekcji o budowie pilarki taśmowej, to wspominałem Wam o tym, że czym więcej zębów na cal, czyli na 2,5 cm, tym mniejsze bruzdy i ładniejsza płaszczyzna cięcia. Mimo wszystko przy tych 4 zębach jest to jeszcze akceptowalne. Natomiast jak chcielibyśmy to zrobić idealnie, perfekcyjnie, no to wiadomo, że warto by było wtedy wykorzystać taśmę z 6 zębami na cal. Przy rozcinaniu nie wspomniałem jeszcze Wam o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której Wam wspominałem przy budowie pilarki taśmowej, czyli o wysokości rolek prowadzących. Zobaczcie, że te rolki są znacznie powyżej tego materiału mojego tnącego. Natomiast nie byłem w stanie już tych rolek opuścić niżej, ponieważ zobaczcie, ta przykładnica jest o takiej wysokości. Ale to i tak jest na tyle mała różnica, że nie miało to znaczenia. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli macie szerszy materiał i macie możliwość u siebie w pilarkach przesunięcia tej przykładnicy i możliwość opuszczenia naszych rolek, przesunę trochę dalej, to pamiętajcie, że jeżeli macie taką możliwość, że wasze pilarki są tak skonstruowane, że możecie te rolki obniżyć jak najbliżej materiału, to też będzie miało oczywiście znaczenie i wpływ na równe i proste cięcie naszej tarcicy, żeby mieć jak najmniejsze straty. No u mnie, jak widzicie, ta przykładnica po prostu by blokowała, no i nie mógłbym rozciąć idealnie w tym miejscu, w którym chcę. Ok, przejdźmy do cięcia krzywoliniowego. Tutaj sobie przykładnicę odsunę na bok, żeby jak najmniej przeszkadzała. Mogę ją oczywiście też zdemontować, natomiast na razie ją zostawiam. Przypuśćmy, że chcemy wykonać nogi krzywoliniowe do naszego stołu. Mamy już szablon wykonany na przykład z płyty pilśniowej lub może być to szablon wykonany ze sklejki. Przenoszę go oczywiście na swój materiał. Powiedzmy tutaj sobie licuję od góry, od czoła. Trasuję ołówkiem. O trasowaniu ołówkiem i jakie ołówki używać. Łukasz wyśmienicie opowiadał o tym w swojej lekcji, jakie ołówki używać, jakiej grubości do trasowania.
W swojej lekcji przy opowiadaniu o narzędziach do warsztatu. Jeszcze raz, jak widzicie, ja mam za twardy ten ołówek i wszystko się sprawdza, to co Łukasz mówił, że za twarde ołówki nie zostawiają linii, więc ten ołówek mam za twardy, więc zerknijcie też na tą lekcję. No muszę docisnąć i troszeczkę mocniej zaznaczyć, no tu mam też te bruzdy, ale generalnie trochę bardziej miękkie ołówki będą o wiele lepsze, o czym Łukasz właśnie opowiada w swojej lekcji. Jeżeli chodzi o bezpieczne techniki pracy, no tu jest najbardziej niebezpiecznie, jeżeli mówimy o cięciu krzywoliniowym, ponieważ tutaj no musimy już operować tylko dłońmi, ze względu na to, że będziemy po prostu kręcić tym naszym materiałem, tą naszą deską na lewo, na prawo. W związku z tym tutaj musimy zachować szczególną uwagę i ciąć naprawdę bezpiecznie i powoli. Też pamiętajcie, albo rękawiczki, albo woda. I teraz, jeżeli to jest moja noga i ona zostaje i to jest naszym odpadem, to słuchajcie, robimy w ten sposób, że nigdy nie tniemy idealnie po linii, tylko tniemy z przesunięciem o 2-3 mm. Czyli moją linię będę chciał po prostu zostawić, żeby było zostawione 2-3 mm. Po co? Wiadomo, że na tej krawędzi zostaną nam bruzdy, a jeżeli chcemy wykonywać przedmioty i nasze meble na wysokim poziomie, no to później tą krawędź netto już będziemy musieli wykończyć właśnie przy użyciu frezarki albo jakiejś szlifierki taśmowej. Te łuki są o bardzo dużym promieniu, można by powiedzieć. Natomiast jakbyśmy robili już bardzo mały promień, zdecydowanie mniejszy, to wówczas musiałbym zmienić taśmę na 6 mm szerokości. Natomiast przy tych łukach mogę sobie spokojnie taką dziesiątkę czy nawet trzynastkę zostawić, nawet szesnastką dałoby radę takie łuki wykonać. Przetnijmy to najpierw z nadmiarem, pokażę Wam, jak ja to robię powolutku. I tutaj przy okazji cięcia właśnie tego krzywoliniowego warto zaznaczyć, że nie opuszczamy rolek do samego materiału, właśnie podnosimy je trochę do góry, żeby ta taśma mogła lekko pracować jednak na te boki, żeby nam po prostu się nie wygięła, no i cięcie będzie bardziej bezpieczne. Jak widzieliście, to cięcie wykonywałem bardzo powoli. Nadmiar jest zostawiony. Dlaczego? Dlatego, że widzicie, no ta płaszczyzna tutaj nie jest idealna, więc zostawiam sobie miejsce i nadmiar na szlifowanie lub wykończenie już frezem, żeby ta nasza płaszczyzna z każdej strony była bardzo ładna. Co zrobić, jeżeli musimy coś wykonać na szybko, a mamy bardzo jakiś wąski łuk do przecięcia? Przypuśćmy coś tego typu. Wykonujemy to w ten sposób. Ta taśma, zobaczcie, spróbuję ją zakręcać, ale patrzcie też na taśmę, jak będę ciął, że ona będzie mi się wyginała. I teraz, jeżeli ona mi się będzie bardzo już mocno wyginała, będę odpuszczał. Dlaczego? Dlatego, że każde jednorazowe skręcenie tej taśmy w bok, w jeden czy w drugi, tak naprawdę uszkadza nam już taśmę i ona już jest do wymiany. Więc przy tak wąskich łukach najpierw powinniśmy zmienić na 6 mm, ale jeżeli na przykład nam się śpieszy, mamy robotę na szybko do wykonania, zostawiam tą powiedzmy dziesiątkę I przy tak dużym łuku, który tutaj jest, jak widzicie, pokażę Wam, jak ja sobie radzę. Ok, okazało się, że nie był to zbyt duży łuk, który narysowałem. Tu na końcu mi tylko odeszło, już nie byłem w stanie skręcić i nie robiłem tego na siłę, żeby właśnie nie przegiąć tej taśmy. Więc przeciąłem na tyle, na ile mogłem sobie pozwolić. Tu zobaczcie, szło bardzo ładnie, ale tu już faktycznie przy załamaniu tego łuku już ta taśma zaczęła mi po prostu tutaj odchodzić. Dlatego nie walczyłem z nią, odpuściłem. Narysujmy jeszcze większy łuk, czyli spróbujemy zrobić nie 90 stopni, a troszkę więcej. Narysuję to powiedzmy na oko, hopsa. Czyli taki naprawdę już bardzo ostry łuk o bardzo małym promieniu. I teraz już czuję, że mi ta taśma się wygina. Odpuszczam, wracam. Dobrze, bo nie będę przekrzykiwał. I teraz tak, jechałem, słuchajcie, tu już chciałem skręcać i zobaczcie, ta taśma już zaczyna mi pracować, już zaczyna chodzić na boki. Dlatego odpuściłem. I teraz co zrobię? Teraz wykonam, słuchajcie, takie nacięcia prostopadłe do tej linii, po to, żeby ten brzeszczot miał miejsce na pracę, żeby te małe kawałki po kolei odpadały. Więc robię sobie nacięcia, zrobię wjazd później od drugiej strony na tyle, ile będę mógł i zobaczę, na ile pozwoli mi ta taśma, żebym wykonał właśnie tak wąski łuk. Ok, czyli też dobrym rozwiązaniem było pojechanie od tej drugiej strony. No i też przez to, że zrobiłem te nacięcia, to nie robiłem takiego nacisku na taśmę, żeby on się nie wykrzywiała. Ze względu na to, że tutaj zobaczcie, o, ten materiał wtedy w momencie, kiedy ponacinamy, on po prostu sam się bardziej wygina i nie robi mi nacisku właśnie na tą taśmę przez właśnie te nacięcia. Do czego jeszcze możemy wykorzystać pilarkę taśmową? A choćby do tego, już Wam pokazuję. Przypuśćmy, że chcielibyśmy przeciąć sobie naszą gałąź na popularne krążki pod kawę, herbatę, pod kubki. Czy to z gałęzi okrągłe, czy to kwadratowe. Warto do pilarki zrobić sobie choćby takie sanki. Tutaj mam akurat na prostokątny rowek.
W związku z tym listewka z twardego gatunku drewna, płyta wiórowa, ponieważ jest najtańsza i najmniej pracuje, mniej od sklejki. Nie potrzebuje to aż tak dużej precyzji, więc wystarczy, że po prostu wykonamy sobie takie sanki. Przy pierwszym przejeździe przetniemy i to wszystko. Dzięki temu jesteśmy w stanie właśnie takie gałęzie sobie docinać, żeby były równe, przeciąć na 15-20 mm grubości. Ok, zróbmy to. I dzięki temu, że tutaj wszędzie mamy kąty proste, dzięki temu ten krążek jest jednej grubości. Oczywiście trzeba pamiętać przy dojeździe, żeby nie przeciąć sobie na wylot. No ja patrzę po prostu, żeby taśma nie dochodziła mi tutaj do tej przykładnicy. Jak boicie się ryzykować, można podłożyć sobie po prostu jakąś równą deskę, oczywiście równej grubości i wówczas wtedy macie pewność, że nie przetniecie sobie tej przykładnicy. Przejedźmy jeszcze raz. No i kolejny krążek na kubek kawy, także tak to wygląda. Możemy też takie kwadratowe podstawki sobie wykonać. Oczywiście to cięcie nie będzie tak ładne jak na ukośnicy, no będą te bruzdy po taśmie. Tutaj akurat ten krawędziak ma 70 mm wysokości, czyli 7 cm, więc ja akurat na pilarce ukosowej czy na pilarce stołowej mógłbym taki kawałek dociąć i wtedy ta płaszczyzna byłaby właśnie taka gładka, a nie z bruzdami. Natomiast może Wam się czasem zdarzyć, że będziecie chcieli na przykład 20 cm wysokości, 15-20, no to nie przetniecie tego naraz na ukośnicy czy na pilarce formatowej, tylko wtedy przy użyciu właśnie takiego wózka i przy użyciu pilarki taśmowej jesteście w stanie sobie takie krążki podocinać. No i później wiadomo, szlifowanie i macie gotowe jakieś krążki. Można coś wypalić laserem. No i na początku możecie zacząć zabawę z robieniem takich podkładek, na przykład pod kubki. Oczywiście zamiast takich sanek możecie też wykonać sobie taką przykładnicę kątową. Szczerze mówiąc, ja z niej nie korzystam, nie wykonałem, ponieważ nie widziałem dla niej za bardzo zastosowania. Cięcia kątowe wykonuję na pilarce formatowej i na ukośnicy. Natomiast jeżeli chcielibyście faktycznie coś grubego, wysokiego, chcielibyście pod kątem, to na pewno można to wykonać. Natomiast nawet jak myślimy o oktagonach dużej średnicy, powiedzmy jakąś kłodę i chcielibyśmy z tej kłody z krawędziaka wykonać oktagon, ja wykonuję to na wyrówniarce, bo na wyrówniarce mam możliwość ustawiania przykładnicy pod kątem i wtedy robię to na wyrówniarce, więc ja tutaj zastosowania za bardzo nie widzę, na co dzień mi się to nie sprawdza, aczkolwiek nie mówię, jak będę kiedyś potrzebował, to pewnie coś takiego sobie wykonam, na obecną chwilę nie jest mi to potrzebne.
Oczywiście do pilarki taśmowej możemy wykonać jeszcze cyrkiel do cięcia, wycinania kół, czyli też takie sanki. Natomiast przyznam Wam się szczerze, że to musi być naprawdę bardzo dobrze wykonane. Wykonałem przynajmniej 2-3 w swoim życiu takie cyrkle do wycinania kół na pilarce taśmowej, ale bardzo często naprawdę gdzieś te brzeszczoty, czyli taśmy tnące mi się gięły i co chwilę musiałem je zmieniać. Wolę tak naprawdę ciąć teraz z ręki, z nadmiarem brutto i później już nawet frezarką wycinać lub w ogóle nie wycinać kół na pilarce taśmowej, tylko od razu wycinać takie koła frezarką, bo od razu mam jedną ładną krawędź, więc nie dokładam sobie pracy. Podsumowując tą lekcję, zachęcałbym Was do tego, żebyście wykonywali dopiero takie jigi, takie przyrządy, kiedy będziecie naprawdę potrzebować. Szkoda czasu na to, żeby wykonać jakiś przyrząd czy jig, bo coś zobaczyliście w filmie. Ja tak też kiedyś robiłem, też jak zaczynałem, to zobaczyłem jakieś amerykańskie filmy na YouTubie, obejrzałem, o, ale fajny cyrkiel do pilarki taśmowej dla tokarzy, szczególnie tokarze to robili, żeby docinać sobie koła, przyspieszyć temat. Później się okazało w praktyce, że wycinałem nierówne koło z ręki bez cyrkla, a później przy jednym przejeździe dłutem na tokarce robiłem już idealne koło. Więc stwierdziłem, że w ogóle podtoczenie nie ma to sensu. W tym kursie chcemy się dzielić z Wami właśnie swoimi doświadczeniami, żeby też nie tracić czasu na pewne rzeczy, które gdzieś w internecie zauważyliście. Ja po tych paru latach pracy z drewnem doszedłem do takiego wniosku, że kupuję narzędzia, maszyny, elektronarzędzia, plus robię jigi dopiero wtedy, kiedy wiem, że brakowało mi tego na przykład przy jakiejś jednej pracy lub potrzebuję do jednej konkretnej pracy, bo często będziecie jednego jiga wykonywali do jednej pracy, bo się okaże, że tylko w ten sposób będziecie mogli wykonać coś na pilarce czy na danej maszynie i odłożycie to na bok i będzie to leżało 2-3 lata i może dopiero po 3 latach wrócić albo w ogóle. Czasem tak też się może zdarzyć. Natomiast po prostu zachęcam Was do roztropnego gospodarowania każdym materiałem, jaki posiadacie w warsztacie, czy to płyta wiórowa, czy to szczególnie drewno. No i cóż, i miłej zabawy. Myślę, że fajne urządzenie, nieraz mi się przydało. Oczywiście to nie wszystkie możliwości pracy na pilarce. Ta pilarka ma jeszcze pochylny blat, pochylny stół. Natomiast jeżeli będziecie zainteresowani z czasem bardziej zaawansowanymi technikami pracy na pilarce taśmowej, to oczywiście dogram taki film, pokażę Wam więcej możliwości. Więcej możliwości tak naprawdę wynika z tego, kiedy chcemy już tworzyć bardzo trudne elementy, na przykład jakbyśmy chcieli tworzyć nóżki ludwikowskie, albo jakbyśmy chcieli przyspieszyć sobie docinanie mis przy toczeniu, ale to już innym razem. Dzięki Wam, kochani, za tą lekcję. Zapraszam do kolejnej.